Siemaneczko, Aras, Life in Poland. Witam na moim kanale. Także tak, zaczynamy dzisiaj od tego mieszkanka. Wcześniej nie nagrywałem, także my sobie tutaj przygotowaliśmy, jak widzicie, powierzchnię do kładzenia winyli. Winyle są takie. Także widzicie, moi kochani, jak one wyglądają. Podkład daliśmy sobie taki. Taki podkład, co daliśmy. On jest dedykowany. Dedykowany jest właśnie do winyli. I to są winyle kliki. 4,5 mm grube. 1,1 podkład milimetra. Teraz nam wyszło to tak. Wstępnie sobie zaczęliśmy. I jest naprawdę, powiem wam, no jest kurwa gitarka, nie? Idealo to wyszło, można by było rzec, że ideolo jest. Nie wiem, jak to wam tu zobrazować, moi kochani. No nie ma się do czego, że tak powiem, przyczepić. Nie? Nawet nie haczy. Dobra. Tak to nam powiem wyszło. Także my sobie wstępnie złapaliśmy do kąta podług tych płytek. Także jest złapany do kąta, moi kochani. Pierwszy rząd był złapany. Musieliśmy delikatnie ściąć z klina, ponieważ ściana leci. I do kątownika sobie ustawiliśmy, ponieważ tą linię mamy do laserka. Także do tej linii zachowujemy kąt paneli. I tak to wygląda. Mareczek już sobie tam zaczął coś tam dubać. Tutaj nam się zrobiła delikatna graciarnia, ponieważ tutaj musieliśmy mieć miejsce przygotowane, żeby rozłożyć podkład i zacząć kłaść panele. Także położymy sobie na spokojnie tutaj panele z Mareczkiem, teraz dokończymy do końca. Przerzucimy z tamtego pokoju meble kuchenne, które tutaj wcześniej stały przed chwilą. I po prostu tu przerzucimy na środek, żebyśmy mieli później dojście naokoło, żeby kłaść listwy. No, także tak sobie dzisiejszy dzień rozplanowaliśmy, że położymy tu, przerzucimy meble i zaczniemy kłaść tamto pomieszczenie. Po prostu, żeby dwa pomieszczenia i wtedy tutaj tą graciarnię nam zniknie, posprzątamy i mamy już, że tak powiem, przygotowane tutaj, żeby fugować. Wtedy łazienkę sobie przygotuję do fugowania całą i tutaj będziemy fugować wtedy też. Od razu sobie polecimy po całości.
Tak sobie to przygotowuję pomieszczenia i tak sobie będziemy działać. Zrobimy sobie podłogi, zabezpieczymy i wtedy sobie prysnę, ponieważ tutaj jeszcze idzie kolor taki żółtawy. Będzie ci beż, żółć, nie wiem, kawa z mlekiem, nie wiem, cappuccino, kolorystyka.
Cappuccino. <laughs> Kolorystyka.
Zobaczycie, jak będziemy malować. Nie widzę teraz tej puszki. Dobra, także przystępujemy sobie do działania. Chciałbym wam tylko powiedzieć i poinformować was, że Małolat jest już na nowej inwestycji. Tam już sobie zaczął, że tak powiem, demolkę. Zostawiliśmy go tam z narzędziami, znaczy się narzędzia. Młotek, przecinek i blecha, nie? <laughs> No, podstawa, nie? Do rozwalania. No i tam sobie działa, także tam sobie nagryweczkę wam trzasnę, jak dojedziemy. Po prostu jak rozwali to mieszkanie, będziecie mieli obraz kolejnego mieszkania. Jak zaczynamy, nie? Jak zaczynamy metamorfozę. Kolejna kawalerka, sobie zobaczycie. Jutro będę miał więcej informacji po prostu przekazane na temat elektryki, na temat hydrauliki, na temat czy będziemy burzyć tam ścianę, no ale to w dalszej części filmu, jak tam się przerzucimy, tam będę wam relacjonował, co tam się będzie działo na owymże mieszkaniu, jak ta metamorfoza będzie tam wyglądała, ale to już tam będę wam relacjonował z miejsca docelowego, że tak powiem. Dobra, także przystępujemy sobie do działania. Marek już zaczął. Idę mu pomóc. Szybka aktualizacja dla Was. Tak to, moi kochani, wygląda. Ostatnio już Marek docina. Rzeźba. Także tam sobie docina. Powiem Wam tak, na 10 paczek tych paneli tyle odpadu, prawie paczka odpadu.
Fabrycznego.
Fabryczne błędy, nie? Że się w ogóle zamkami nie łapały, wiecie, kliknęły, wyskakiwały, albo gdzieś tam ułamany narożnik, albo po długości się nie schodziły, w ogóle kosmos, nie? Powiem, masakra. No, ogólnie ciężkie do montażu i dużo odpadu, nie? No szkoda. Wyglądowo nie są złe, ale do montażu tragedia, nie? Ale daliśmy radę. Także dobra, to na dzisiaj. Teraz jedziemy po Małolacika. On tam rozebrał, za chwilę tam wam wrzucimy aktualizację nowej inwestycji. No i tak to wygląda dzisiaj ten dzień.
Można powiedzieć, że Marek podwójnie tą podłogę złożyliśmy, nie?
No.
Bo ją prawie mieliśmy całą złożoną i za chwilę ją rozbieraliśmy, nie? Bo gdzieś tam wyskakiwały, zaczęły wyskakiwać właśnie te zaczepy, nie? I dobijasz, pach, wyskakuje. Dobijasz, niby trzyma, pach. I powiem wam, tragedia, nie? Z tym, nie? Także dużo odpadów było. Z kolei widzicie, te wyskakiwały, a brałeś drugiego i trzymał, nie? To jest... No. Także...
Zamki były po prostu. Plastik to jest źle odlane, nie?
No, to są plastiki, wiecie jak to jest, nie? Albo gdzieś tam jeden był taki panel, że z tym zamkiem z dwóch stron zamek był, nie?
Tam znajdę. Mhm.
Dobra, mniejsza z tym. Z dwóch stron zamek się po prostu zdarzył, nie? Że z jednej i z drugiej strony był taki sam, także widzicie. Gdzieś tam ten panel leży. Albo poszedł na docinkę, dobra. Także tak to wygląda. Także za chwilę wam nagramy, jak wygląda nowa inwestycja i co tam mniej więcej podziałamy. No co, no znów będzie przenoszenie kuchni do salonu. Jeszcze projektant tam musi zdecydować, na którą stronę kuchnię, nie? Będzie. Także elektryka nowa, no powtórka z rozrywki, moi kochani. Elektryka nowa, hydraulika nowa, kanaliza nowa. Najprawdopodobniej będziemy tam wywalać ściany. To wszystko wam za chwilę będę relacjonował na bieżąco z miejsca zwanym mieszkanie. Bo jedno mieszkanie było, nie? Bum, bum, nie?
Tak.
Burdello, bum, bum. Tutaj nie. Ale o dziwo jest taki mały
Podobieństwo jest.
mały taki, kurczę, no rzadko spotykane, żeby w czteropiętrowym bloku była winda. O, w ten sposób. Także takie małe udogodnienie tam jest. I to jest o dziwo stare budownictwo z dużej płyty, nie Marek? Także wiecie, nie chodzi nam o deweloperskie, nie chodzi nam o nowe deweloperskie tam mieszkania, apartamenty, nie wiecie o co chodzi, gdzie na trzecie piętro windą wjeżdżają, nie?
Rzadko spotykane.
Na trzypiętrowkach, nie? No, a chodzi nam o właśnie stare budownictwo z dużej płyty i że w tak niskiej zabudowaniu kondygnacji właśnie, że cztery piętra i że
Jest winda.
winda, jest winda. Dobra, także przerzucamy się tam. Także lecimy do małolata. Także chodźcie ze mną. Zapraszam. Są i oni. Tu, kawalereczka. Widzicie, już bajzelek wstępny. Także tak to wygląda, moi kochani.
Kawalerka. Co tu się dzieje? O, łazieneczka. Już wstępnie mało lat leci z tematami. No co, bebeszy ją, nie? Kawalerkę bebeszymy. Tak to wygląda. Co, no szacht elektryczny, także elektryka poleci nowa. Zegar tylko zostaje. Marek ściągnie zegar. I nowe bezpieczniki polecą, bo trzeba tknąć troszkę życia. Nowoczesności w tą chałupkę. Tak wygląda duży pokój. Z taką tutaj wnęką. Z taką wnęką. Jak na szerokość przedpokoju. Tutaj mamy drugie pomieszczenie, które jest kuchnią. Stara kuchnia. Tutaj mamy cały pion kanalizacyjny, woda i grzewcza. Tutaj widzicie, to jest ostatnie piętro, także mamy odpowietrzenia w układzie. Mamy odpowietrzenia. No i tak, stara kuchnia będzie robiona. Jak to w naszym zwyczaju bywa, przerabiamy te kawalereczki na dwa pokoje. Czyli z tej kuchni robimy sypialnię, czyli taki malutki pokoik. I teraz tu w tym pokoju jest taki mały problem w tej starej kuchni, że za tą ścianą znajduje się winda. I teraz tak, i ona sobie jeździ, tutaj to jest ostatnie piętro, także tu zaraz jest mechanizm i jeśli ona jeździ, no słychać. Zwłaszcza wieczorami słychać. Także to ma być miejsce wypoczynku, sypialnia, także dla relaksu. Chcemy ją wygłuszyć. I teraz pytanie do Was. Jak najtańszym kosztem ją wygłuszyć? Także piszcie w komentarzach. Jestem ciekawy, co kto zaproponuje. Ale zaznaczam, jak najtaniej. Typu styropian, siatka również wchodzi w grę. Czyli przypierdzielić styropian, siateczka, poszpachlować również wchodzi w grę. Po prostu, żeby wygłuszyć tą ścianę. Tą tylko jedną. I tak to, kochani, wygląda. Duży pokój z balkonem. No co, chłopaki sobie patrzą, podziwiają. Graciarnię jutro powyrzucamy do Big Banga, windą zwieziemy.
Patrz.
No dobra, no i tak sobie działamy. Także następna inwestycja już, że tak powiem, delikatnie tknięta. Delikatnie. Jakieś decyzje konkretne dopiero jutro będą podejmowane dotyczące tej ściany. Czy otwieramy przestrzeń, czy po prostu przenosimy drzwi, czy coś, żeby zrobić tutaj, nie wiem, aneks kuchenny, czy tak jak na Burdello Bum Bum, o ile pamiętacie, kto jest ze mną dłużej na kanale, będzie kojarzył to mieszkanie, czy będzie po prostu tutaj, w tej strefie, nie? Kuchnia. Także jakieś tam konkretne decyzje mają zostać podjęte do jutra. Wstępnie, no wstępnie bebeszymy, tak? Robimy sobie, że tak powiem, czyste płótno. Tutaj wszystko leci od nowa. Elektryka nowa, hydraulika, wodno-kanalizacyjna, grzejniki te tutaj zostają w pokojach. Dotyczy tylko, jest jedna kwestia dotycząca grzejnika w łazience. Również czekamy na decyzję. No co mam wam powiedzieć? Dzisiaj dostaliśmy klucze, małolat, że tak powiem, wstępnie bebeszy ją po prostu, żeby przygotować mieszkanko. Tak, tam dzisiaj działaliśmy z Markiem na tamtym mieszkanku, jak widzieliście, kładliśmy panele. Troszkę nam zeszło, no co? Powiem, no fajne, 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 troszkę nam zeszło. No co tu mogę wam powiedzieć? No taki dzień dzisiaj, nie? Zwariowany przy poniedziałku. No i tyle, no. Dobra, lecimy na Fordon. I no tyle, dzisiaj będziemy kończyć. Jedziemy jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. Tam się nie nagrywamy, szanujemy, tam po prostu nie było zgody, że tak powiem, na nagrywanie. Tutaj są zgody. I tak to wygląda, moi kochani. No dobra, taki dzionek. Także lecimy, bo już zastoją się chłopaki. Także do usłyszenia, do jutra. Dzięki, że ze mną jesteście. Subskrybujecie i łapeczka do góry dla motywacji. Dzięki z całego serca. I lecimy dalej.